So, you tracked me down. I heard about your actions against my wings.
Może by się poddał. Do cholery. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Poddaj się.
Surrender. You're defeated.
You think so? I had enough time to anticipate your steps.
Poważnie?
The Assassin's Guild has long since risen from the dead. Soon they'll fulfill their destiny and create Boron's realm on Ethra. But I have no use for you alive.
Nie poddał się. Dobra, i łucznik do cholery i w małą. Nie, nie podcelował.
Poison!
Mogłem trucizny jakieś założyć. Aj, tragedia. Dobra, Takate, ty się wstrzymaj. Naurim. Naurim, ty też się wstrzymaj, chłopie. No właśnie, dlatego się nimi wstrzymałem. I mała z trucizną i z dwoma ranami do kurwy nędzy. Czy ona może jakoś sensownie strzelić? W 30% w tego gościa. 90 w tego gościa. 100 w tego gościa. Od razu jedziemy z nim. Elegancko. Aurelka. Aurelko, wiesz co? Przydałoby mi się, gdybyś rzuciła tym czarem. Oj, nie możesz. Bez sensu. Masz jakiś czar leczący trucizny? Leczy trucizny pierwszego poziomu, a u małej jest poziomu trzeciego. Do cholery. Dobra, nie uda się. To jedziemy z czarami i znowu w tego gościa spróbujemy. Pycha. I nasz magik. Czy on da radę wykończyć tego koleżkę? Mógłby dać. Co też dokonał. Dobra, Tair przestał być zagrożeniem. I teraz Takate. Mała tu jest mocno oblegana przez tego kolesia, więc przydałoby się mu zadać ranę. Co się udało? 3 rany. Naurim.
Naurim, ty oczywiście będziesz brał trójeczkę i atakował tych gości. Albo tych. O, tak zróbmy. Świetnie.
I've been poisoned.
I znowu ten łucznik denerwujący. Kurwa, i w Takatego też trafił. No do cholery jasnej. Takate, rany. Zadawaj rany. Póki jesteś do czegokolwiek przydatny. Jest następny z ranami. Naurimie, ty też tutaj lecisz.
Who's next?
Mała, mała, mała. Co ta mała może zdziałać? 80% na tego gościa. Kurczę, bierzemy to. Aj, pudła. I Aurelka. Aurelka, która mogłaby znowu rzucić czarem. Tylko w kogo? Łucznika nie może. W tego gościa na przykład, bądź w tego prawie że totalnie zdrowego. Nie, w tego. Naurim się trzyma. Cholernie mnie to cieszy. I obszarówka. Obszarówka nie wejdzie. Do cholery, no to cóż. Zostaje mi tylko i wyłącznie ochraniać zbroję z ciała. Czy to jest to? Tak, to jest to. Na czwartym poziomie i nie możesz na Naurima. No mać. No to chłopie, na Takatego. On tutaj jest najbardziej cierpiący w tym momencie. A i Aurelka teraz będzie jeszcze zatruta. Do jasnej anielki.
Poison.
Okej, Takate. Kogo ty musisz tam podbiec? Więc tych gości. 21 i 8. 21 i 8. Załatw ósemkę. Pycha. Naurim. Masz znowu trzech gości przed sobą. Czemu by tego nie wykorzystać? Ładnie. Szkoda tylko, że nie powaliło żadnego. I mała.
Mała z ranami może robić, widzę tutaj niezłe cuda. 100% tego gościa, ten jest na zabicie. Do cholery. Tego bierzemy. Elegancko. Dalej, Aurelka. Aurelka, generalnie ty będziesz magią nagrzewać. Oj, trochę mało tej many ci pozostawało. Tak, tego gościa wykończymy. Ale strzałami. Ładnie. Kto to teraz? Zurek. Zurek, który mógłby w sumie walnąć w tego koleżkę ogniami. Weszło za 12. Aurelka cały czas obrywa. Padła nam Aurelka. Do cholery. I mała nam padła. Oj, Takate. Musimy się pozbyć tego łucznika za wszelką cenę, co będzie oznaczało, że ty właśnie wpadniesz w pułapkę. Do kurwy nędzy. I 40% masz tylko na to, żeby... Aha, boli. Pudło. Naurimie. Bigo. Zurek. Pomóż, błagam. Leczenie. Na poziomie trzecim na małą. Elegancko.
Poison.
Dalej, Takate. Możesz zadać mu rany. To by mnie cieszyło niesamowicie. Zadałeś? Oczywiście, że nie. Mała. 65% na to, że wejdą mu 3 strzały. Bierz to. Weszły, zginął. To mnie ratuje i cieszy. Naurim, wykończ tego gościa. <clears throat> Zurek. Czary. Takie delikatne. Chociaż... Aurelkę może byś spróbował postawić na nogi.
O, właśnie w taki sposób.
Thanks.
Poison!
Aurelka, czy ty możesz strzelić? Możesz, ale wolałbym, gdybyś rzuciła czarem. A, to Takate. Sorry, Takate, że cię pomyliłem z Aurelką. Uniknął. <clears throat> Ekstra, udało się.
I could have used men and women like you in my guild.
We're touched.
Who hired you to murder Keedra?
The same person who let me use this country house.
Clariza?
Her name is Claricia.
The Raja cleric from LLM.
Why would she be interested in Keedra's death?
An assassin never asks that question.
Ale jaja. Czyli ta prostytutka... Uuu, co żeśmy, znowu złotoklej, kawałek czarnego metalu, nie wiem już ile ich posiadam, sporo. Mengbilar oraz sierp Borona. Więc wow, sierp Borona. Nieźle, nieźle. Fajne nazwy. <clears throat> I teraz znowu musimy lecieć do El Halem, ale to już nastąpi w następnym odcinku, ponieważ to spotkanie, krótkie spotkanie, fajna walka, dwie fajne walki właściwie z mocno trującymi, zatruwającymi przeciwnikami. Pokonaliśmy skrytobójcę, zyskaliśmy naprawdę ciekawe jakieś przedmioty. Obciążenia nie mam. Zobaczmy w ogóle, z czym się je. A język bazyliszka wcześniej jeszcze otrzymaliśmy. Sztylet. Wow, rany zadaje. Genialnie. Kto tutaj u nas ma sztylety? Mała. Co ten twój sztylet robi? Niewiele. 1d6 plus 2. A to 1d6 plus tyle samo obrażeń. 3 do 8. 3 do 8, ale to na pewno rany zada. Więc od razu wymianka. Co to jest? Też sztylet. Wow, trucizna, efekty. Trucizna poziom drugi. 2 punkty obrażenia od trucizny na całą walkę. Wow. Niesamowite. 2 minus 3, 3. 1 minus 1, 3. I teraz mam zonka. Czy zadawać rany? Szczerze to wolałbym chyba rany zadawać niż truciznę. Bo tego sztyletu raczej nie chcę wymieniać. On ma regenerację punktów astralnych. Uch.
No nic, na razie zostawię to w moim ekwipunku. A sierp? Dwuręczny miecz. Kto tu u nas się posługuje jakimś dwuręcznym mieczem? 2d6 plus 6. Uhu. Efekty. Odwaga plus 2. Ale za to obrażenia 10 do 20. Zmieńmy sobie sierp. Jak to w ogóle wygląda w rękach? Fajnie. Ekstra. Grzebyk rondry. Super. Coś mogę jeszcze tutaj wymienić sensownie? Raczej nie. Kawałek czarnego metalu. Dobra ludzie, także to tyle. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć, czołem.